Witam serdecznie na konferencji o promocji Polski dwa tysiące dwanaście. Promocja Polski pięć minut przed Euro dwa tysiące dwanaście.
Przed nami Euro dwa tysiące dwanaście, zostało już niewiele dni, parę tygodni i to jest pewnie ostatni moment, abyśmy mogli po pierwsze podsumować, co zrobiono, by te wielkie wydarzenie sportowe wykorzystać nie tylko dla sportu, ale także dla promocji Polski w ogóle.
Konferencja Promocja Polski pięć minut przed Euro dwa tysiące dwanaście to już piąta z cyklu konferencji skupiających osoby, instytucje, w tym ministerstwa, agencje rządowe, pozarządowe, które na co dzień parają się tym trudnym tematem, jakim jest wypromowanie pozytywnego wizerunku naszego kraju w świecie. W tym roku oczywistym tematem przewodnim konferencji jest zbliżający się turniej Euro dwa tysiące dwanaście, a konferencja została umiejscowiona dokładnie na miesiąc przed pierwszym gwizdkiem tego turnieju. Więc nic dziwnego, że bardzo dużo emocji, bardzo dużo słów zostało, e, wypowiedzianych dotyczących tego, czy dobrze się przygotowaliśmy do tego turnieju, czy nauczyliśmy się czegoś.
Czas, który mamy teraz w roku dwa tysiące dwunastym, to jest czas takich sportowych żniw dla wszystkich tych, którzy chcą się troszeczkę ogrzać czy urosnąć w blasku czy w cieple wydarzeń sportowych, ale warto o tym pamiętać, że to może być proces długotrwały, to może być coś, co będzie przynosiło efekty na dłuższą metę i warto patrzeć, co znowu jest do zrobienia, czy co znowu można wykorzystać do promocji Polski, czy gdzie można promocję Polski i swoich firm prowadzić w kolejnych latach.
My wykorzystujemy jako Polska Organizacja Turystyczna tego typu wydarzenie jako pewną kotwicę medialną, tak to można nazwać, a więc Korzystamy z faktu, że wielokrotnie informacje prasowe, telewizyjne, przekazy, transmisje, ale także i przed oczywiście turniejem wiele informacji będzie zamieszczanych w prasie światowej, a więc będzie się mówić o Polsce. Chcemy troszkę ukierunkować to mówienie i opisywanie o Polsce w kierunku pokazania jej atrakcyjności.
Myśmy postanowili w trakcie słuchania tego, co Państwo mówili z panem prezesem Przybyłem, postanowiliśmy w ramach Fundacji Teraz Polska powołać zespół do spraw badania skuteczności i efektywności działań promocyjnych. Będziemy bardzo wdzięczni, będziemy bardzo chcieli Państwa prosić o to, żebyście w tę pracę się włączyli i być może powstanie to pewnego rodzaju materiał, który pozwoli nam ocenić i skuteczność, i efektywność tych środków, które wydajemy na promocję.
Ta konferencja kończy się bardzo silną rekomendacją do tego, aby stworzyć system wskaźników mierzenia skuteczności i efektywności działań promocyjnych, tak aby ta koordynacja stała się rzeczywistością.